Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hogwarts Legacy. W poprzednim odcinku udało nam się odpalić most, że tak powiem. I mamy znaleźć brakujące strony, wiadomo czego, ale tam ktoś stoi. Nie wiem, czy to będzie boss, czy co. Trochę się boję o to, że to będzie boss, bo mam tylko jeden eliksir wigenowy. W ogóle będę musiał je skraftować, jak wrócimy. Dobra.
Must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages.
Dajcie znać koniecznie też w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków właśnie z Hogwarts Legacy. A tu będzie walka, już to widzę.
We meet again, Richard Jackdaw.
Idę.
Thank you for keeping these pages safe all these years.
Co to jest on? No.
Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw.
Ciekawie został zgładzony.
Is there something beyond this room? Protego!
No właśnie.
Stupefy!
Ty, oni rzucają.
Incendio! Expelliarmus! Protego! Stupefy!
Staram się, wiecie co, skupić na patrzeniu na moją postać.
Stupefy!
Nie, dobra, to trzeba wyczekać. Wracając. Staram się, no właśnie, patrzeć na moją postać, bo mamy te okręgi wskazujące na to, że
Incendio! Stupefy! Expelliarmus! Incendio!
czeka nas atak.
Accio!
Okej, on spada w określone miejsce. I za mną. No właśnie. To boss chyba. No.
Expelliarmus! Incendio!
Ale jestem głupi. Aha!
Expelliarmus!
Podbiegamy.
Incendio!
To nie działa.
Protego!
Nie mam szans. Nie zdążyłem nawet wstać.
Expelliarmus.
Dobra, rolować trzeba, nie ma mowy o blokach. Zabity jeden i jeszcze dwóch powstanie. No, serio dwóch jednocześnie? Ciężko to widzę, szczególnie, że nie mam ani jednego wikenowego eliksiru.
Expelliarmus.
Skupić się na jednym. Ale jednocześnie patrzeć, czy drugi mnie nie atakuje.
Expelliarmus.
O, serio? Ten zabił drugiego? Na spokojnie, nie ma co się śpieszyć w ogóle. Zaraz skoczę, obstawiam. No właśnie. Dwie rolki, Expelliarmus. Expelliarmus fajny czar. Jeszcze jeden Expelliarmus.
Expelliarmus.
Super. Udało się to na 0 HP.
Revelio.
Uff, ale się stresowałem, że zginę, powiem wam.
But that's unnerving. What's happening?
What? Co się stało się? Ale czekaj, a właśnie. Tam. Tym razem się nie dam strollować. Czy mam... W ogóle dostałem jakieś tajemnicze coś na te. Jeszcze jedno mogę wziąć. Znakomite. Zabierz przedmiot do pokoju życzeń, aby odkryć jego właściwości. O proszę. Tak, tylko gdzie jest pokój życzeń? I kiedy będziemy mogli do niego trafić? Szalik domu z frędlami. Co, dużo gorszy jest? No ja mam ten swój fajny. A, jest zablokowany. Nie, słaby. Akcesoria na ręce. Te dostaliśmy w prezencie, jak dobrze kojarzę. Więc to bym zniszczył. Musimy bardzo szybko udać się, powiem wam, do jakiegoś sklepu to wszystko posprzedawać, bo mnie bardzo nie pociesza fakt, że muszę za każdym razem niszczyć te rzeczy zamiast je sprzedać za hajs.
I've seen this before. In Gringotts and the restricted section.
No zobaczmy.
Revelio.
Powinniśmy tam iść, myślę? Czy to może być błąd?
Where am I?
To też wygląda jak Gringotta, szczerze.
Oh no, the room's starting to flood.
Nie mogę się ruszyć.
How am I being protected? What sort of magic is this?
Ale się bronisz jakoś. Rozumiem, że mamy przejść naprzód.
I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here.
Okej. Otwiera się automatycznie.
What is this place?
Nic nie ma na razie. Uuu.
Revelio.
Ci co, zanim tam przejdziemy, ja nie chcę nic przeoczyć, więc... Tu psam, że będziemy wychodzili. Przynajmniej tak to wygląda. Nie, ale tu nic nie ma chyba. Gdzie my jesteśmy? Dalej w jaskini. Chyba mamy przyjść tu. Dokładnie. Coraz ciekawsza ta gra, wam powiem. No, przeciwnicy. Jak nic. Z tego wyjdą, a może nie? A jednak nie.
Can it be?
Parcival. Porozmawiaj z portretem.
Incendio.
Nie możemy go spalić.
It's you.
Has someone finally found our map chamber?
I recognize you from the Pensieves. You're Professor Rackham.
I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me.
I'm the same age that you and Isidora Morganach were when you started at Hogwarts.
You've paid attention, and might I presume you share our ability?
To see traces of ancient magic. Yes, sir, I do.
As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them.
I won't, Professor. Thank you.
We have much to discuss, but first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal.
I don't have the book with me, sir.
That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book.
The
Jak najwięcej chcę o nim wiedzieć.
statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer?
I am.
Did you know that I would be here?
I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me.
Okej. Skąd nazwa komnata mapy?
I'm a bit confused, sir. Why is this room called the Map Chamber?
I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal.
Okej.
Very well. I'll retrieve the book right away.
Good. We shall speak again once the book is in place.
Twoja więź ze starożytną magią odblokowała talenty. Ty masz jeden punkt talentów za każdym razem, gdy zwiększysz swój poziom czarodziejstwa. W menu talentów twojego przewodnika są nowe punkty talentów, możesz je wydać. Począwszy od 5 poziomu zdobywasz punkty talentu, możesz je wydać na wzmacnianie zaklęć, zwiększanie mocy bojowych, podkradanie się inne elementy. Wybieraj mądrze, punkty talentów mogą być wydane tylko raz, więc liczba talentów, które zdobędziesz, będzie ograniczona. Wracaj tu często, by zobaczyć czekające na ciebie nowe, potężne talenty. O, pokój życzeń. A, roślin bojowych i użycie eliksirów, to nie. Skradać się nie skradam. <clears throat> Podstawowe. Czarna magia. Zaklęcia. Na pewno będę szedł w czarną magię, ale póki co nie mam żadnej czarnej magii, więc... Zaklęcia chyba. O. Mistrzostwo Incendio. Bardzo... To fajne. Aha! Klątwa oszałamiająca. Drętwota przeklina przeciwników. Przeciwnicy pod wpływem klątwy otrzymują więcej obrażeń. Okej, czyli to do Protego. Klątwa krwi. Zadane obrażenie z wpływem klątwy powoduje obrażenia u wszystkich przeciętnych celów. Klątwa rozbrojenia. Expelliarmus przeklina przeciwników. To fajne. Ja korzystam bardzo często z Expelliarmusa. <clears throat> Co tu jeszcze będzie? <coughs> Sorry. Mistrzostwo Crucio? Na 16 poziomie będzie? Fajnie. Imperio. I to będzie Awada może. Awada Kedavry.
Ej, to fajne. Zabicie przeciwnika za pomocą Avady Kedavry zabija wszystkich przeklętych przeciwników. Dobra, no to... Drętwoty też używam. Na razie będę chyba szedł w czarną magię. I jeszcze w zaklęcia to będzie mistrzostwo Accio. Nie. Accio nie używam, Levioso też nie. Incendio bardzo lubię używać, więc no. No i chyba nic. A z ciekawości też w podkradaniu się. Ludzki kameleon. To może być przydatne, ale pozostałe dwa punkty zostawię chyba. <clears throat> Jakby im... Boję się, że im więcej... <clears throat> im dalej idziemy w jakieś drzewko, tym więcej punktów zużywamy na jedno, ale nie wiedziałem, że tutaj są drzewko umiejętności. Fajnie. Czyli mamy już...
I found the pages and the map chamber. Why would I need the book?
Czemu czuję, że wyjście nie będzie takie proste?
Another adventure, are we?
Kim ty jesteś? Z proszku Fiu mówisz? Ale wracając. Boję się, że wyjście będzie trudniejsze niż sądzę. A jestem bardzo ciekawy, jakby to powiedzieć. A, to są schody. Jak będzie działać moje aktualne...
I'm back at Hogwarts.
Aha.
I wonder when Professor Fig will be back.
Confringo.
I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away.
Nie zaniedbałeś.
Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book.
Nauczyłeś się klątw w Severusie. Czy mam fulla, czy jedno zostawiłem wolne? Zostawiłem jedno, super. Szukaj. Srebrne okulary. Misja, a właśnie. Duch naszej miłości. Mapa przedstawia Trzymam ją w torbie na wszelki wypadek. Użyj mapy z lewitującymi świeczkami, by znaleźć skarb. Okej. Co odznaczymy, a przy okazji zobaczymy te okularki. Ja mam aktualnie 15, a to ma 18. W porządku.
To jest ta sama misja, czy nie? Jest! A zastanawiałem się, kiedy będzie nowa lekcja jakaś. Zdanie profesora Sharpa. Profesor Sharp chce sprawdzić, jak działam pod wczesnym wpływem eliksirów Maxima i Edurus. Mam też sprawdzić w praktyce eliksir skupienia. Eliksiry i przepisy znajdę w sklepie eliksiry JPP. Na przewodnik nie poprowadzi mnie to, że papa może okazać się przydatna. Zdobądź i wypróbuj eliksir skupienia, zdobądź eliksir Maxima i Edurus, a potem jednocześnie je wypróbuj. Na nagroda Depulso. Podczas dzisiejszych zaklęć latania mamy podstawy lotu, czyli będą miotły. To najpierw idziemy na latanie, bo jest przy okazji obowiązkowe.
You need to learn Depulso, the banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom.
Okej, czyli jak skończę zadanie, mam do niego iść. To oczywiście jest zamknięte. Zastanawiam się, kiedy ja te zamki będę mógł otwierać.
Revelio.
Smoczek. Posąg śpiącego smoka. Motto Hogwartu brzmi Draco dormenis nequam titillandus. Sorry, jak źle przeczytałem. Czyli nigdy nie łaskocz śpiącego smoka. To ciekawe. Na szczęście ten konkretny śpiący smok wykonany został z kamienia i nigdy się nie przebudzi. Można go łaskotać do woli.
What do you want?
A to są duchy. Dobra, więc ciśniemy na lekcję latania. Może jednak będzie Quidditch? Chyba nie tu. Mam szczerą nadzieję, bo jak ja mam się dalej poruszać piechotą, nawet o mecze mi nie chodzi, ale jak ja mam dalej biegać piechotą przez od Hogwartu naprawdę do Hogsmeade, ten kawał drogi, to jest tragedia. Ale ziemia. No. Ale noc jest, to mi się nie podoba. Dobra, trudno. Co, czekam na ranek? Tak. Wszyscy wyglądają tak zwyczajnie, ja wyglądam, kurde, jak jakaś mieszanka Merlina z nie wiem czym.
Everybody grab a broom and we shall get started.
O, Sebek oczywiście obok mnie.
Mr. Clopton, your attention, please.
A jednak nie.
Sorry, Madam Kogawa.
Myślałem, że to jest ten.
Everyone, please welcome a new student to our flying class.
Welcome.
The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn.
Up!
Up.
Okay.
Up, you stupid ratty school broom!
Czy to był nasz koleżka od tych?
Up!
To był nasz koleżka od... Nie, to nie był Lukan chyba.
One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off.
Ale głos miał mega podobny do Lukana. Nie wiem.
And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once.
Okej. Mam nadzieję, że masz słyszalny ten.
Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard.
O!
<laughs> This'll take some getting used to.
Do take care. The brooms are school property.
Wish I had my own broom.
I want them returned in one piece.
Nie, nie jest to aż takie trudne. Jeśli potem dojdą, obstawiam korkociągi, nie korkociągi.
Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we?
Co, szybciej mogę lecieć, bo leciałem tempem zamułką. Że tak powiem. Ale odkąd mam...
This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge.
Przytrzymaj prędkość lotu, przełącz prędkość lotu, opadanie, wznoszenie. Przyspieszyć...
What a view! Ha!
Dobra.
Hello. Nice day for a flight.
Aha! A bo... No, weź nawróć, bo mamy lecieć tam w dół. Zapominam, że widokiem się obniża.
Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year.
O, tu bym mógł się przyjrzeć, poszukać rzeczy do nurkowania. Ej, ale fajnie się lata na miotle. Miotły obstawiam, że będą naprawdę drogie. Mam nadzieję, że uda mi się sprawić sobie taką, bo Bo to ułatwi transport bardzo.
Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while.
O. Siema, Kraken. A bo wokół całego Hogwartu mamy lecieć, okej. Jestem ciekawy, czy kiedyś będziemy mogli mieć interakcję z tym.
Ha! Good. I've got this.
Z Krakenem. Albo chociaż, nie wiem, go zgładzić czy coś. To by była ciekawa walka. I powiem, że nie, ale naprawdę fajnie się lata na tej miotle.
Oh, well done! Have a moment? I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging.
Co, mamy się ścigać?
But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class?
Zależy w jakim celu.
Can't say no to that. What did you have in mind?
No właśnie.
A bit of a detour, so to speak. Follow me.
Gościu, jesteś bardzo podejrzany.
The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. <laughs> Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today.
Mam nadzieję, że to nie był błąd.
Nice to get above it all, isn't it?
Obstałem, że tak czy siak musielibyśmy za nim polecieć, ale
Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste.
How is Everett flying so quickly?
pewnie ma inną miotłę niż tą szkolną.
Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed.
Okej.
Helpful if you need to escape a tricky situation.
Przyspieszenie.
Ha ha! Now that's more like it!
Czekajcie, bo były inne napisy były.
You sure you're not part hippogriff?
A nie widziałem tych innych. Nie wiem, czy tylko na tym.
There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. <laughs> I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it?
Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett.
Okej, to przyspieszenie jest tylko na chwilę.
That's Kogawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back.
Szybkie to było, ale fajnie, nauczyłem się przyspieszanie jeszcze.
Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms.
Dismount here.
No i super. Myślałem, że mogę podwędzić tą miotłę.
And where have you two been?
Zgubiliśmy się.
Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in.
Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions.
Oż ty.
Mr. Clopton, I'm disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom, the proper respect.
But, Professor...
Enough. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying.
Czyli jednak nie odejmiesz mi punktów? Mam nadzieję.
Sorry about that business with Kogawa, but you have to admit those views were worth it.
It was worth losing a few house points for that detour.
You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kogawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class.
Perhaps I have to purchase a broom then.
If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weekes at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky.
Mam ogromną nadzieję, że zakończona misja. Mam serio nadzieję, że nie będzie mega droga ta miotła. Bo ile mamy? Ile mamy coinów? 1418, to powinno starczyć. Dobra, ja się z wami pożegnam w tym momencie. Mam nadzieję, że wam się lekcja latania podobała i dokończenie misji w komnacie. W kolejnym odcinku przede wszystkim odwiedzimy Hogsmeade.
I've not forgotten about our library venture.
O!
How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there.
O, proszę. Sebuś chce nas nauczyć jakichś zakazanych zaklęć. Czyżby pierwsze zaklęcie niewybaczalne?
Please meet me in the seventh floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions.
Dobra, to mamy parę misji. Dobra, ja się żegnam. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia i cześć!
PlayStation.